Uwaga, materiał zawiera fragmenty nieodpowiednie dla młodszych odbiorców. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Siemaneczko, misiaczki kochane. Dzisiaj troszeczkę Blockers opowiem wam na temat agresji w szkole, której totalnie nie powinno być, a rodzice, którzy uważają, że ten problem będzie wyimaginowany i że teraz będę wyolbrzymiał, weźcie, zobaczcie sobie ten krótki materiał filmowy, ok? Słuchajcie, kochani, większość osób powie, no to było na pewno ustawiane i tak dalej. Wiecie co, walę tych ludzi, którzy faktycznie tak mówią, wybaczcie, ale to jest niestety, moi drodzy, temat, o którym trzeba powiedzieć dosyć głośno i który trzeba bardzo mocno zaznaczyć. Jeżeli ktoś uważa, że kiedyś agresji w szkole nie było, była. Była tak samo, tylko nie każdy latał z telefonem i nie każdy to nagrywał. Odnosząc się do tamtego materiału, wiecie co powiedział dyrektor? To sobie zobaczcie.
Wstrząs, niedowierzanie, problemy typowo szkolne, uwagi typowo szkolne, żadnych zdarzeń na terenie szkoły związanych z używaniem przemocy.
Szok i niedowierzanie. Po pierwsze, powiedzcie mi, czy którykolwiek z was, moje kochane miśki, jest rozpoznawalny przez dyrektora? No oczywiście, że nie. Uwagi typowo szkolne? Też mi coś się wydaje, że raczej nie do końca wiedział, o kim w ogóle mówi. I wiecie, co jest najgorsze w takich przypadkach? I zapewne, miśki, przyznacie mi rację, że akty agresji w szkole nie są wystawiane na światło dzienne i nie ma akcji, które miałyby na celu przeciwdziałanie agresji w szkole. Gdyby ów poszkodowana osoba, nieważne co zrobiła, na pewno nie zasłużyła na skakanie po głowie, nie zgłosiła tego na policję, nie dowalałaby się policja do szkoły oraz nie zostałaby sprawa zgłoszona do telewizji, sprawa by rozeszła się po kościach, żeby szkoła źle nie wypadła. No jak to? Przecież to byli idealni uczniowie. Ta? Dyrektor to mówi? To może byśmy poznali opinię uczniów, co? Z tej samej klasy, którzy by troszeczkę więcej powiedzieli na temat tych osób. Bardzo często jest tak, że właśnie w tych materiałach filmowych są przedstawiane fejkowe informacje. Tak samo jak jeżeli ja bym nagle został postawiony przed kamerą i bym miał powiedzieć Misiek coś na temat ciebie. No, dobry uczeń, dzień dobry mówi wszystkim. Ale jak to wygląda na lekcjach? No właśnie. Coś tak, moi drodzy, mi się wydaje, jako zwykłemu blokersowi, który jest teoretycznie, wiecie, idiotą z ulicy i tak dalej, że objawy agresji wśród tych ludzi były zauważalne w szkole, bo to nigdy nie ma czegoś takiego, że koleś mówi dzień dobry, zachowuje się idealnie, zbija piątkę, a potem nagle wychodzi i skacze ludziom po głowach. No nie, to nie ma tak. Są już na lekcjach tak naprawdę przesłanki, czy ktoś jest bardziej lubiany w szkole, czy ktoś jest znowu napiętnowany. I niestety, ale to od nauczycieli zależy, co oni z tym zrobią. Ten koleś, że został skopany, nie wiem co zrobił totalnie, nie zmienia to faktu, że został w tym przypadku akurat ofiarą. Jest tak naprawdę ofiarą nauczycieli i tego, że nie zareagowali w porę. Dlaczego Nie ma rozmów z pedagogami szkolnymi, z psychologami szkolnymi. Dlaczego musi dojść zawsze do tragedii, żeby ludzie zauważyli, że jest jakiś problem? Ale to nie do tragedii, wiecie, jakiejś tam w szkole, do tragedii, która zostanie nagłośniona w mediach. Sam, kochani, w filmie na temat depresji szkolnej tam pisaliście w komentarzach, że niektóre dziewczyny ze sobą kończyły w szkole, tak? Czy ogólnie no, były tragiczne sytuacje w szkołach, a nauczyciele nic z tym nie zrobili, ewentualnie sprawa rozeszła się po kościach. To nigdy się nie bierze znikąd. I ja mam do Was, miśki, takie jedno pytanie. Czy w Waszej szkole, na lekcjach wychowawczych, macie jakiekolwiek pogadanki na temat agresji w szkole? Czy wychowawca w ogóle pyta się, czy ktoś czuje się gnębiony w klasie? No bo coś mi się wydaje, że nie. I ja czegoś takiego w swojej szkole też nie miałem. Nauczyciele troszeczkę bardzo mają na to wyrąbane. Cały program i podstawa nauczania wymaga od Was dostosowywania się do regulaminu, ale nie do końca dba o Wasze bezpieczeństwo w szkole. Dlatego tu, moi drodzy, jedno z praw ucznia i praw człowieka mówi o bezpieczeństwie. Człowiek ma prawo do bezpieczeństwa. I szkoła musi to bezpieczeństwo uczniowi zapewnić. Jeżeli nagle dochodzi do sytuacji, że wychodzi jakaś akcja i po miesiącu skaczą typowi po głowie, no to to raczej nie jest sytuacja, która jest wynikową zapewnienia bezpieczeństwa, tak, gościowi. Zamiast pogadać, zamiast, nie wiem, załatwić jakąś sprawę tak, żeby nie doszło do tego, no to później jest tylko
Wstrząs, niedowierzanie.
no jak to się mogło stać? No uwagi mieli typowo uczniowskie. Tak? A jakie są typowo uczniowskie uwagi, drogi dyrektorze, weź mi powiedz. Ja, moi drodzy, pamiętam, jak kiedyś przeżyłem taką, ta, ta, taką historię, jak jeden koleś psiknął gazem pieprzowym u nas na auli i przyjechała karetka, przyjechała policja, straż pożarna i tak dalej. I w telewizji pojawiły się informacje, że a to były pokazy strażaków, a to pokazy, kurde, medyków, a to pokazy policji. Ta? Pamiętajcie, kochani, że jeżeli czytacie albo oglądacie wiadomości, na których temat wypowiada się dyrektor szkoły danej, do której doszło do tragedii, czy nauczyciele, nie wierzcie w to. Zapytajcie się uczniów. Dojdźcie do nich i zrewidujcie tą wiedzę, moi drodzy, z faktami. No bo nigdy nie ma czegoś takiego, właśnie tak jak już wcześniej mówiłem, że nie ma żadnych przesłanek o tym, że może dojść do tragedii. Zawsze są przesłanki. Podałem, kochani, nauczycieli jako linię zaporową przed takimi zachowaniami. Tak, nauczyciele mają w tym swoją winę, ale wiecie, kochani, kto ponosi największą winę? Niestety, ale rodzice. W dzisiejszych czasach nie występuje coś takiego, znaczy występuje, ale bardzo rzadko i to jest bardzo mocno zauważalne, no tym bardziej ostatnio jechałem na motocyklu, idzie matka z wózkiem, gada przez telefon. Wiecie, moi drodzy, co było nie tak? Szła po ulicy. I dopiero, kurczę, jak zobaczyła, że jestem za nią, nagle się zorientowała, co to się dzieje?
W dzisiejszych czasach nie wychowuje się dzieci, ale najczęstszym, znaczy niektórzy wychowają, nie wychowują. Dobrzy rodzice, macie ode mnie turbo żółwiki, jesteście mega, tylko tak dalej, wasi, wasze pociechy będą wam mega za to wdzięczne. Tak samo mamuśka, dawaj żółwika, byłaś zarą, znaczy jesteś zarąbistą mamuśką. I słuchajcie, kochani, tutaj niestety jest ten problem, że w dzisiejszych czasach bardzo często ludzie chowają dzieci, a nie wychowują je. I tak naprawdę nie buduje się relacji empatycznej rodzic-dziecko, tylko rodzic zaczyna traktować dzieciaka jako przeszkodę do odpoczynku, wiecie, telewizor ważniejszy, wiecie, social media ważniejsze, jakieś pierdoły ważniejsze. Nie można, moi drodzy, ukrywać tego, że niestety albo istety wiek rodziców poszedł troszeczkę bardzo w dół. Teraz szesnastolatki, siedemnastolatki, osiemnastolatki zaczynają gdzieś tam wyrzucać z siebie dzieci, ale niestety nie mają ani stabilizacji finansowej, czy też emocjonalnej, jeżeli chodzi o faktycznie dorosłe życie. Co niestety następstwem jest takim, że dzieciak przeszkadza jej w młodocianym życiu i w balowaniu, przez co później sobie to odbija, nie chowając, znaczy nie wychowując dziecka, a po prostu chowając je. I takie, do takich sytuacji patologicznych, kochani, niestety musimy się przyzwyczaić, bo według mnie, moim skromnym zdaniem, powtarzam, moim skromnym zdaniem, nie mówię tutaj o jakichś badaniach, ale będzie takich zachowań więcej przez różnego rodzaju pro- programy socjalne oraz te wszystkie pomoce dla nierobów. Dzisiaj, kochani, gdy tutaj z wami sobie siedzę na tej lekcji wychowawczej, miałbym do was jedną prośbę. Nie rozwiązujcie sytuacji konfliktowych, po pierwsze agresją, no bo to nie ma sensu. Lepiej przegadać temat i faktycznie dojść do pewnego rodzaju konsensusu, do rozwiązania. A jeżeli faktycznie jesteście, kochani, świadkami albo ewentualnie i ofiarami agresji, wy się nie bójcie o tym mówić. Pamiętajcie, że od, w tym momencie, jeżeli jesteście hejtowani, toczy się wasza przyszłość psychologiczna, wasze podejście do ludzi, wasze ewentualne fobie. Zgłoście to, nie bójcie się przede wszystkim tego. I ja tutaj nie mówię o tym, żebyście wy nagle tutaj zostali konfidentami, tylko chodzi o to, żebyście wy sami walczyli o swoje dobro. Pamiętajcie, że te osoby, które was biją, czy te osoby, które was wyśmiewają i tak dalej, im nie zależy na waszym dobru. Wam niech zależy tylko na sobie. Jeżeli jesteście hejtowani, poniżani, zgłaszajcie to. Jeżeli jesteście hejtowani przez nauczycieli, zgłaszajcie to. Jeżeli jest wam w szkole źle, mówcie o tym głośno. Nie tuszujcie spraw, bo później wyrośniecie na zalęknione osoby, które nie będą w ogóle walczyły o swoje lepsze życie. Nie? Misiaczki, tyle na dzisiejszej lekcji wychowawczej z dresem. Życzę wam super miłego, dobrego dnia. Pamiętajcie, nigdy agresja, lepiej przegadać temat i bloker wam to mówi.
Deal gang, mordeczki, wiecie o co chodzi, nie? A tymczasem bądźcie grzeczne i tym razem tylko dla grzecznych będzie obiadek. Co nie? Co tak? Miśki, miłego dnia. Cześć. Trz. Szok i niedowierzanie. Jak to się stało? No, faktycznie. Niezapalona bomba sama wybuchła. Przecież żeby bomba wybuchła, idzie sobie ląd, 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 ląd. To nie jest tak, że bomba wybucha tylko i wyłącznie w jednym momencie. Najczę- najczęściej właśnie to ciche osoby wybuchają, doprowadzając do jeszcze większych tragedii. Cześć!